Jesteśmy po ostatnim wyścigu w Portimao. Zakończony jakby sezon sukcesem, wygrana ELMS-a. Przyjechaliśmy tutaj walcząc tak naprawdę z dwoma bardzo mocnymi rywalami, Inter Europolem i Panis Racing. A cóż, wczorajszy wyścig, można powiedzieć sobotni wyścig, będzie lepiej brzmiało, ponieważ nie wiadomo, kiedy to puścicie. Sobotni wyścig zaczęliśmy z dalszej pozycji, z siódmego miejsca. Udało się omijać jakby sytuacje podbramkowe. Wiadomo, że byliśmy skoncentrowani bardziej na patrzeniu i obieraniu strategii i podejmowaniu decyzji względem naszych dwóch rywali. I co, pojechaliśmy czysty wyścig, kończąc na drugim miejscu, to co najważniejsze przed obydwoma załogami, które walczyły z nami o tytuł. No i dowieźliśmy tytuł do domu. Dla zespołu myślę, że jest to fajny wynik. Oczywiście dla mnie też. Drugi sezon w przeciągu 3 lat w Elmsie, 4 lat i drugie zwycięstwo, także skuteczność jest dobra.